Witajcie moi drodzy, dzień dobry. Przypominam i muszę to zrobić na początku, bo później zapomnę, że oprócz podziękowań, które zawsze składam wszystkim moim patronkom i patronom, którzy wspieracie moją pracę publicystyczną na patronite.pl/elizamichalik, takim fizycznym wyrazem mojego podziękowania jest podcast Co to dla nas znaczy, którego nowe odcinki wrzucam w każdy czwartek na Spotify i Patronite Audio i takoż wczoraj też wrzuciłam, możecie słuchać. Nowy odcinek jest o relacjach i o najdłuższym badaniu psychologicznym, jakie kiedykolwiek zrobiono, oczywiście Amerykanie, Uniwersytet Harvarda, i które dowiodło, że najbardziej w życiu liczy się nie zamożność, nie sukces zawodowy i nie żadna inna rzecz, nie drogie auto, tylko tym, co daje nam szczęście, tym, co daje nam spełnienie, są długotrwałe, zdrowe, spokojne, przynoszące satysfakcję relacje z bliskimi ludźmi. Dobra wiadomość jest taka, że nawet jak przez pierwszą połowę życia zaniedbywało się relację, ale zacznie się o nie dbać po 40 albo nawet po 50, to też jest spora szansa, że one bardzo dobrze wpłyną na nasz dobrostan, zdrowie fizyczne i psychiczne. No takiego wstępu to się nie spodziewaliście, prawda? <laughs> No dobrze, to teraz to, czego się spodziewaliście. Rząd zmienia nazwę CPK i muszę powiedzieć, dobrze wiecie, że bardzo rzadko chwalę rząd za pociągnięcia PR-owe i nieraz Wam mówiłam, że rząd robi świetne rzeczy, aczkolwiek w ogóle o nich nie mówi. No to tym razem pochwalę. Nie centralny port komunikacyjny, tylko największe lotnisko tej części Europy i największy port lotniczy. To będzie się nazywać Port Polska. Taką decyzję podjął premier Donald Tusk i to jest strzał w dziesiątkę. I uśmiecham się od rana, patrząc, jak pisowcy strasznie krzyczą. Oczywiście w tej decyzji nie chodzi o pisowców, tylko o niesamowitą promocję Polski, bo teraz wyobraźcie sobie, że każdy, ktokolwiek będzie mówił o tym porcie lotniczym, nie będzie już mówił CPK, co nic nie znaczy, tylko wszyscy ludzie i w Polsce, i za granicą zawsze będą mówić Port Polska. Samolot wylądował na Port Polska. Odbierzesz mnie z lotniska na Port Polska. Dokąd lecisz? Ląduję w Port Polska. Niesamowite. A przy okazji te wewnętrzne spory miałam dosyć, nie wiem jak wy, ale ja miałam dosyć tego odmieniania CPK przez wszystkie przypadki i bardzo się cieszę, że już tego nie będzie. No naprawdę niesamowita sprawa i to pokazuje siłę ruchów PR-owych, które no nie są tylko PR-owe, ale PR-owo świetnie się sprzedają i to pokazuje, jak bardzo opowieść o rzeczywistości, jak bardzo nazwy i symbole robią różnicę. Port Polska. Wpada w ucho, prawda?
<laughs> Kolejna rzecz, która mnie bardzo, no ta akurat mnie nie ucieszyła, ale uśmiecham się, bo mnie ubawiła, to to, uwaga, uwaga, Szymon Hołownia nie będzie sekretarzem ONZ do spraw uchodźców, zostanie nim Irakijczyk. No, poniekąd logiczne i bardzo mnie też ubawiło, że to chyba nie wiąże się z Szymonem Hołownią, ale zobaczcie, jak od razu jak pojawiła się ta wiadomość, że Szymon Hołownia nie zostanie tym komisarzem do spraw uchodźców, to od razu pojawiły się praktycznie równocześnie takie enuncjacje prasowe, że będzie wielka walka o władzę w Polsce 2050 i że tarcia i żarcie się w tej małej partyjce, która, nie wiem, 1 czy 2% poparcia ma w tej chwili, czyli praktycznie nikt jej w Polsce nie popiera i tak się tam żrą o władzę, że ponoć pisały różne media, w tym Onet, że zagrożony jest byt koalicji. Aczkolwiek odkąd Onet zrobił parę dni temu taki sondaż, czy Polacy uważają, że premier Tusk powinien pozostać na stanowisku premiera, co to był naprawdę sondaż i news. I tak na to mówimy, przepraszam za brutalność, ale tak to się odbywa w środowisku dziennikarskim. I mam wrażenie, news wrzucony tylko po to, żeby jątrzyć, no bo nie wiem, jaki jest sens robienia sondaży, czy Tusk ma pozostać na stanowisku premiera, kiedy to nie Polacy decydują, tylko partia desygnuje premiera, która wygrała wybory, więc mega populistyczna. No więc zmierzam do tego, że jak media zamieszczające takie sondaże, no właśnie mówią też o jakichś innych sondażach, o tym, że koalicja się może rozpaść ze względu na walkę o władzę w Polsce 2050, no to też mam daleko idące wątpliwości. I w ogóle nawet z Janem Pińskim, z którym napisaliśmy książkę Zdelegalizować PiS i link do tego, gdzie ją możecie kupić, wrzucam w opisie tego odcinka. No, rozmawialiśmy o tym, że niestety coraz częściej widzimy takie symptomy bardzo smutnego zjawiska, jakim jest niewypełnianie przez mediów swojej roli. Media w mojej opinii są w tej chwili czymś w rodzaju przybudówek partyjnych oraz maszynkami do zarabiania pieniędzy. Nie bronię nikomu zarabiać pieniędzy. Rozumiem, że żyjemy w gospodarce rynkowej, ale jednak media są strażnikami demokracji. Mogą zarabiać pieniądze przy okazji, natomiast nie mogą przy okazji pełnić swojej misji dziennikarskiej, przy okazji zarabiania pieniędzy. A mam wrażenie, że w Polsce tak to wygląda i właśnie dokładnie role się odwróciły, to znaczy media są głównie do zarabiania kasy, A tam sobie może przy okazji gdzieś podadzą jakiś news, nie pierwszej świeżości, nie najważniejszy, o kształtowaniu debaty publicznej w ogóle nie wspominając, bo to, że media powinny wybierać naprawdę ważne tematy, istotne, z tego chaosu informacyjnego, celowo kreowanego przez partie polityczne, zwłaszcza populistyczne, zwłaszcza brunatne, zwłaszcza autorytarne, no bo przecież oni celowo kreują chaos informacyjny, bo w chaosie, bo w takim zadymieniu informacyjnym nie widać prawdy. A to tym partiom zależy, żeby prawda o tym, jak postępują, nie była widoczna, nie była jasna dla wyborców. Więc zawsze jak chcecie wiedzieć, kto w polityce jest good guy, a kto jest bad guy, no to, czyli dobry facet, zły facet, no to sobie popatrzcie, kto komunikuje się jasno, prosto, przejrzyście, krótko, a kto mówi dużo, ale z tego nic nie wynika, wytwarza tony tej pary, w której ukrywa swoje rzeczywiste złe intencje, kto tworzy tę mętną wodę, w którym złym, autorytarnym rybkom jest łatwiej pływać. No i kolejny powód do uśmiechu. Dziś same, słuchajcie, powody do uśmiechu. Pilne spotkanie w PiS. Jarosław Kaczyński zwołał pilne spotkanie w PiS, no ale zaraz będziemy przechodzić do niesamowicie poważnych części mojego vloga, choć nie wiem, czy dam radę dziś być poważna, bo mimo szarości za oknem mam tak świetny nastrój, w sumie spowodowany niczym, czyli takie flow, nawet gardło mnie boli, więc powinnam mieć zły nastrój, ale mam takie flow spowodowane niczym, czyli nastrój, który najbardziej kocham, ale słuchajcie, no są te tarcia, ja długo nie wiedziałam, co to jest frakcja maślarzy w PiS, nawet moi znajomi, wiedząc, że jestem dziennikarką, pytali mnie, o co chodzi z tym starciem maślarzy z Morawieckim i z jego ludźmi. No ponieważ lubię masło, to frakcja maślarzy kojarzyła mi się mega sympatycznie, aż tu nagle czytam, że Kaczyński się tak wystraszył spadającego poparcia PiS i tego, jak rząd Donalda Tuska pierwszy raz, odkąd rządzi, niedawno, przejął narrację, bo to wam też chciałam powiedzieć. Rząd Tuska przejął narrację. Jak przez całe lata krytykowałam demokratów, krytykowałam Tuska i koalicję za to, że oni zawsze są w tyle, że to PiS narzuca tematy, na które się rozmawia w debacie publicznej, że to PiS rozmiękcza, właśnie rozmydla tę debatę. Tak teraz rząd Tuska chyba ewidentnie zaczęli korzystać z pomocy jakichś specjalistów, bo rządzą w internecie, rządzą na TikToku. Myślę, że też efektem tego są zwyżkujące notowania.
Mają silniejszy niż kiedykolwiek mocny przekaz i to oni robią zwroty akcji i narzucają, o czym się w Polsce mówi. No, oczywiście w odróżnieniu od PiSu narzucają mądre tematy, bo jak oni narzucają tematy, to mówi się o wojnie na Ukrainie, co zrobić, żeby nie przeszła do Polski, to mówi się o tym, jak powstrzymać Rosję, to mówi się o tym, że nie będziemy musieli przyjmować więcej uchodźców, to mówi się, dlatego że tak bardzo pomogliśmy Ukraińcom, to mówi się o gospodarce, to mówi się o różnych rozwiązaniach, to mówi się o wojsku. No a jak PiS narzuca tematy, to mówi się o tym, jak krzywdzić i nienawidzieć innych ludzi. Za każdym razem innych, czy LGBT, czy nie wiem, kobiet, czy kobiet w ciąży chcących dokonać aborcji, czy ateistów. PiS zawsze sobie znajdzie kogoś, czy uchodźców, kogo można nienawidzieć. No dobra, do rzeczy, Eliza. Pilne spotkanie w PiS, Jarosław Kaczyński, kiedy ostatnio czytałam tego newsa, teraz kiedy pewnie odsłuchujecie, już jest po tym spotkaniu, oczekiwał przybycia Mateusza Morawieckiego, ale to pilne spotkanie dotyczące właśnie starcia frakcji maślarzy, czyli frakcji Jacka Sasina z ludźmi Morawieckiego, jest o tyle zabawne, że wiecie, o co idzie całe starcie? Co pięknie pokazuje kierunek, w jakim podąża PiS. Dlatego o tym mówię, bo PiS mówi, że jest taką pokojową, w ogóle centrową partią właściwie. I czego w ogóle chcecie od PiS? Jesteśmy dobrzy, nie mamy nic wspólnego z Putinem, z Orbanem, z niczym złym. Jesteśmy demokratami. I nagle się okazuje, że frakcja maślarzy Jacka Sasina ściera się z frakcją Morawieckiego o to, że uwaga, Morawiecki jest zbyt centrowy. Morawiecki za bardzo, mimo wszystko, chociaż to jest ostatnia rzecz, którą bym powiedziała o Morawieckim, chce przestrzegać reguł państwa prawa. Za demokratyczny jest Morawiecki. A przecież trzeba twardo. No wyobrażacie sobie? Wewnętrzne tarcie w największej partii opozycyjnej o to, że ktoś jest w niej za bardzo demokratyczny. No a przecież dokładnie znalazłam ten fragment. Jacek Sasin, reprezentant maślarzy, zarzuca Morawieckiemu zbyt centrowe nacechowanie i chęć do bratania się z politycznymi wrogami. Zwróćcie uwagę na ten język. Język demokracji jest taki, że ktoś z innej partii nie jest przecież wrogiem, to jest oponent, to jest przeciwnik polityczny. W normalnych demokracjach uznajemy, że ktoś, kto jest w innej partii, to jest wartościowy obywatel, taka sama osoba jak my, taki sam polityk jak my, tylko po prostu ma inne wizje, inne sposoby na to, żeby Polska była rozwijającym się krajem. Zakładamy w idealnej sytuacji, że wszyscy politycy chcą dla Polski dobrze, no ale ja mam na to taki pomysł, ty masz na to taki pomysł. Kto mówi retoryką wrogów? Kto mówi retoryką nacechowaną nienawiścią?
Tak radził Goebbels. Wiem, co mówię, bo przeczytałam 3 grubaszcze tomy pamiętników Goebbelsa, nie opracowań, nie bryków. Przeczytałam to, co napisał sam Goebbels i on dokładnie to mówił. Język, który dzieli. Język, który zmusza cię, żebyś stanął po jednej albo po drugiej stronie. Gdybyś powiedział oponent polityczny, to nie zmusza cię do stanięcia po którejś stronie, prawda? Jeżeli Sasin by powiedział, że Morawiecki jest zbyt centrowy, czym zbliża się ideologicznie do naszych PiS oponentów, no to by nie dzieliło. To by oznaczało tylko tyle, że no może koledze bardziej będzie po drodze z Platformą Obywatelską. I tyle. Natomiast my widzimy inne sposoby na uzdrowienie Polski i pan Morawiecki do nas nie pasuje. Natomiast jak Jacek Sasin mówi, że Morawiecki się brata z politycznymi wrogami. Kim jest wróg? Wróg to jest ktoś, kto ci zagraża bezpośrednio, kogo trzeba zabić, zastrzelić, kogo trzeba zlikwidować. Cała prawda o tym, jak PiS i ludzie PiSu, i też Nawrocki, który jest człowiekiem wydesygnowanym przez PiS, widzą innych ludzi tylko dlatego, że mają inne poglądy, inną perspektywę, że inaczej widzą pewne sprawy, jest zarówno przerażająca, jak i wiele tłumacząca, bo zaraz przejdę do nieszczęsnego Karola Nawrockiego, kibola, wywodzącego się ze środowisk kibolskich, a środowiska kibolskie niestety klubu Jagiellonia Białystok, a Białystok to ostatnio moje drugie ukochane miasto po Warszawie, no ale na szczęście to nie byli kibice tego klubu, tylko kibole, czyli pato kibice na S8, którą często jeżdżę, zatrzymali autokary z hiszpańskimi kibicami, ich pobili. I jak dzisiaj przeczytałam, w ogóle była wśród nich, wśród tych bijących funkcjonariuszka Straży Więziennej. Pato na lato, tylko że mamy zimę. Przechodzę z dygresji do dygresji dziś, ale mam nadzieję, że to wszystko Wam się łączy, tak jak się to łączy rzeczywiście, nie tylko w mojej głowie, ale i faktycznie. No dobra, więc mówiłam o tym, jak ta narracja tak obnażona, bo Sasin się obnażył, pokazał, jak PiS widzi ludzi jako wrogów. Jak mówię językiem Goebbelsa de facto, bo to nie jest język nowoczesnego PR-u politycznego, to jest język Goebbelsa, to jest język tego typu spin doktorów politycznych z najczarniejszych czasów historii. No to wiele też tłumaczy, jeżeli chodzi o Nawrockiego. No bo wiecie, jak strasznie kancelaria Nawrockiego toczy wojny z rządem. Nie powiem, że rząd się kłóci z prezydentem, że Tusk się kłóci z Nawrockim, czy Nawrocki z Tuskiem. Nie. Kancelaria Nawrockiego wypowiedziała regularną wojnę rządowi, a zatem państwu polskiemu. Po prostu.
Jeżeli ktokolwiek wypowiada wojnę rządowi, to wypowiada wojnę państwu polskiemu i robi dobrze Rosji. Ponieważ mówiłam Wam o tym w poprzednim filmie i powtórzę, zdestabilizowane państwo, w którym obywatele nie ufają swoim instytucjom, a kancelaria Nawrockiego i taki Sasin, jego frakcja maślarzy chcą sprawić, żeby Polacy nie ufali własnemu rządowi, instytucjom własnego państwa w razie ataku Rosji na Polskę, nie tylko pełnoskalowej wojny, ale ataku dronowego, wysadzenia torów, czegokolwiek. Sytuacja, w której Polacy na przykład nie stosują się do poleceń rządu i służb, bo przestali im ufać. Przez takiego Sasina, przez takiego Nawrockiego oznacza dla wielu ludzi śmierć, kalectwo i dewastację ich majątków, ich domów, ich życia, zdrowia ich i ich rodzin. To jest niewybaczalne. To jest niewybaczalne. Notabene, jak przeczytałam, o czym donoszą europejskie media, że Orban, któremu grozi przegranie wyborów na Węgrzech, wymyślił sobie taki sposób, taki twist, nie wątpię, że z pomocą Rosji, bo to bardzo rosyjski sposób, żeby pozostać u władzy, taki mianowicie, że wzmocni rolę prezydenta. Wzmocni urząd prezydenta, zmieni konstytucję i zrobi tak, żeby to nie tak jak w Polsce zwycięska partia desygnowała premiera, tylko żeby rządził prezydent, żeby było tak jak u Trumpa, żeby zmienić system parlamentarno-demokratyczny, demokracji parlamentarnej na ustrój prezydencki, jak jest w Stanach Zjednoczonych. Tylko to jest zupełnie inny ustrój polityczny i trzeba przemodelować całe państwo i jego instytucje, żeby taki system działał demokratycznie. Na czym oczywiście Orbanowi nie zależy. Zobaczcie, jak to się pięknie łączy z Nawrockim. Uwielbiam łączyć te kropki, który, uwaga, chce zmienić konstytucję tak, żeby nadać większe uprawnienia prezydentowi, żeby to on, pełniący funkcję głowy państwa, przejął funkcję rządu, ukradł Polakom wybory. Zobaczcie, zobaczcie, jak działa Rosja, bo nie wątpię, że to jest inspiracja rosyjska i to są z całą pewnością rosyjskie metody. Gdyby Orbanowi to się udało, to ukradłby Węgrom wybory. I Nawrocki chce zrobić to samo, no bo zobaczcie, w 2023 roku Koalicja Obywatelska, koalicja 15 października wygrała wybory. Rządzi Donald Tusk, cieszy się w tej chwili gigantycznym, rosnącym poparciem społeczeństwa. Gdyby tak było do wyborów, to stworzyłby większość sejmową, miałby historyczne 40 albo i więcej procent poparcia i mógłby samodzielnie zmienić konstytucję, czego oczywiście Wierzę bez zastrzeżeń, użyłby w dobrym celu, bo cała jego dotychczasowa działalność pokazuje, że tak by było. I PiS, któremu spada, i PiS, beznadziejny PiS, który się rozsypuje, którego działacze i posłowie i ministrowie za chwilę będą trafiać do więzień, który leci po prostu na łeb, na szyję, nie tylko w sondażach, ale rozwala się wewnętrznie i zaczynają się już walki szczurów i ucieczki szczurów, jak na każdym tonącym statku. Co sobie wymyślił PiS i brzmi to jak totalnie rosyjska inspiracja, jakby Rosja pomagała. Okej, skoro nie możemy uczciwie wygrać wyborów, skoro nie możemy wystartować w uczciwej konkurencji, jaką są wybory, miejmy nadzieję uczciwej, a nie takiej jak wybory prezydenckie, mam nadzieję, że koalicja tego dopilnuje w 2027 roku, to my nie będziemy czekać na te wybory w 2007 roku. Po co? Jeszcze je przegramy. To my postaramy się, żeby Nawrocki rozepchnął się, złamał konstytucję, bo on już łamie konstytucję, już złamał, jak mówił profesor Zoll, 10 artykuł konstytucji, będzie łamał kolejne, bo on się rozepchnął i siłą sobie wziął uprawnienia rządu i de facto rządził. I de facto wprowadził tylnymi drzwiami, tak jak tylnymi drzwiami zrobi polexit, ustrój prezydencki. I teraz zobaczcie, do jakiej PiS dąży sytuacji. Oni chcą, żeby w 2027 roku, zanim dojdzie do rozpisania wyborów parlamentarnych, Nawrocki już był tak rozepchnięty, żeby już tyle uprawnień ukradł rządowi, żeby tyle razy złamał już konstytucję, żeby dzierżył w swoim ręku tyle władzy, żeby właściwie to była tylko kwestia przyklepania tego zmianą konstytucji. I wtedy PiS liczy, że oczywiście taki rozepchnięty na swoim stanowisku Nawrocki też pomoże im pozbierać ten PiS do kupy, mówiąc nieładnie, i zwyżkować w sondażach do 2007 roku, jakimś cudem wygrać wybory, no bo to się ze sobą łączy. Jak Nawrocki się rozepchnie, zdoła przez te następne 2 lata mieć większą pozycję niż ma teraz, no to PiS liczy, że i PiS się przy tym nakarmi, zacznie mu rosnąć w sondażach. I wtedy, gdyby PiS wygrał wybory w 2027, to wejdzie już na sytuację, kiedy będzie ten Nawrocki, który de facto rządzi zamiast rządu, de facto jest ustrój prezydencki i PiS na to tylko przegłosowuje odpowiednią ustawę albo zmienia konstytucję, jeśli ma odpowiednią większość, a jak nie, to też dla nich żadna przeszkoda. I klepnie nam w Sejmie ustrój prezydencki. I papa, Polacy, demokracja poszła w las. Nie macie już wyborów parlamentarnych, w których wybieracie rząd, bo czy tego chcieliście, czy nie, mijają 2 latka i macie ustrój prezydencki. Nie wątpię, że do tego dąży PiS. I jak usłyszałam, słuchajcie, o tym Orbanie, no to było dla mnie jasne, że Te wszystkie partie autorytarne, prawicowe, faszyzujące, brunatne inspirują się Putinem i nie wątpię też korzystają z pomocy Putina. Świadomej lub nie, ale część ludzi w tych partiach na pewno świadomie, ponieważ jeżeli ktoś działa tak, jakby był agentem wpływu, to nie wiem, na jakiej podstawie mielibyśmy odrzucać hipotezę, że jest agentem wpływu. Po prostu. Zwracam Państwu uwagę a propos ludzi zachowujących się jak agenci wpływu na postępowanie Nawrockiego. Słusznie pisze Piński w Wieściach 24, że tak jak przed II wojną światową dokładnie teraz jest sytuacja, Trump zostawia Ukrainę Putinowi, a Polskę naraża na śmiertelne niebezpieczeństwo. Śmiertelne. Mówię oczywiście o nowej strategii amerykańskiej, którą jak ujawnił pewien portal, nie wiem czy nie Defense 24, w każdym razie ujawnił, że jednym z takich zapisków w dokumentach pomocniczych towarzyszących amerykańskiej strategii jest, uwaga, zapis, żeby między innymi Włochy i Polskę wyciągnąć z Unii Europejskiej. Polska ma według tych zapisów być głównym powodem, dla którego mocno zachwieje się, a być może i upadnie Unia Europejska. Czyli Trump, Stany Zjednoczone Donalda Trumpa dosłownie w służbie Putina, dosłownie wykonujący zlecone agenturalne zadania dla Putina. I wtedy, kiedy to już wiemy, kiedy już wiemy, że to stanowi dla nas śmiertelne niebezpieczeństwo i że Stany de facto wchodzą w rolę naszego wroga, Nawrocki pełniący funkcję prezydenta mówi tak. Jak dobrze, że nie podpisałem jeszcze strategii bezpieczeństwa Polski, bo musimy dopasować tę strategię bezpieczeństwa Polski do amerykańskiej. Czujecie to? Człowiek Macierewicza Cenckiewicz i Nawrocki, który działa jak człowiek Moskwy, będą dopasowywać polską strategię bezpieczeństwa, strategię bezpieczeństwa Polski, naszej ojczyzny, naszego kraju, głównego, która jest głównym zagrożonym krajem przez Rosję. Oni będą dopasowywać naszą strategię bezpieczeństwa do amerykańskiej, która brzmi, jakby była pisana przez Rosjan. Czyli Nawrocki chce podać Polskę na tacy Putinowi. W tym podziale świata, który się na naszych oczach kształtuje, w którym Ameryka ewidentnie zgodziła się, żeby Polska i kraje i Europa Środkowa i Wschodnia była grupą krajów wracających pod wpływy Rosji, co oznacza, że będziemy mieli tu Białoruś, albo nawet gorzej.
Nawrocki chce w tym pomóc. Zobaczcie, jak się to wszystko składa. Gość, o którym nie wiemy, czy jest prezydentem, bo nie policzyliśmy głosów, nawet jeśli jest, i tak musimy policzyć głosy, żeby po prostu wiedzieć dla szacunku dla wyborców i procesu, i wiary, utrzymania wiary i zaufania wyborców w proces demokratyczny. Gość chce podważyć wynik wyborów, biorąc sobie, rozpychając się w konstytucji, biorąc sobie władzę tak, jakby Polska była krajem o ustroju prezydenckim. De facto chce przejąć obowiązki premiera i ministra spraw zagranicznych, chce rządzić, chociaż mu się to nie należy. Potem chce dzięki temu pomóc wygrać PiS-owi, a potem sobie zmienią konstytucję i usankcjonują nas, że jesteśmy pod wpływami Putina. No po prostu targowica, prawie 1 do 1 targowica. A po co to robią? Dla, moim zdaniem, budowania osobistych majątków, wpływów, dlatego, że mają nadzieję, żeby stać się oligarchami. Jest dokładnie tak, jak mówi Michał Chmielewski, ten psycholog z X-a, że ta ślepa wiara w USA to wielki błąd albo zdrada. No i tu zacytuję nieśmiertelnego Sewerskiego, który mówi, że jeżeli działania jakiegoś polityka wykazują znamiona działań agenturalnych, a my przypisujemy je głupocie, to ułatwiamy temu politykowi działanie i zbyt szybko go rozgrzeszamy z działania na szkodę Polski. A nie przypisujmy głupoty politykowi, który działa, jakby był agentem Rosji, bo nie jesteśmy w tej chwili w Polsce w takiej sytuacji, żeby móc sobie na to pozwolić. No widzę, że Kongres amerykański rękami demokratów dzielnie walczy i mimo tej beznadziejnej rosyjskiej, putinowskiej strategii bezpieczeństwa Ameryki, swoją drogą nigdy nie sądziłam, że Ameryka będzie miała napisaną przez Rosję tak brzmiącą przynajmniej strategię bezpieczeństwa. Widzę, że demokraci w kongresie walczą i mam nadzieję, że za 11 miesięcy wywalą republikanów z kongresu, no ale to jednak jeszcze 11 miesięcy, prawda? Słuchajcie, zobaczymy, co to będzie. Największe zagrożenia, jak mówi generał Koziej, przepraszam, zawiesiłam się, czytam go teraz na X-ie. Największym zagrożeniem, jak mówi generał Koziej, dla wszystkich państw i stabilnych, sensownych, demokratycznych bytów politycznych są walki wewnętrzne. Przyjaciel, który przestaje być przyjacielem, jest większym wrogiem niż wróg, który zawsze był wrogiem. Ciosy, których się nie spodziewamy ze strony bliskich, tak w życiu prywatnym, jak i politycznym, uderzają najbardziej, bolą najbardziej. Najkrwawsze są wojny w rodzinie.
Nie fundujmy tego Polsce i pamiętajmy, że każdy, kto funduje w to Polsce krwawą wojnę w rodzinie, w sytuacji, kiedy wróg stoi u bram, każdy, kto robi, a w tej chwili robi to PiS i Nawrocki i w funkcji pomocniczej Konfederacja, każdy, kto funduje nam krwawą wojnę w rodzinie, jest zdrajcą. Każdy, kto sprawia, że Polak zwraca się przeciwko Polakowi, jest zdrajcą, bo realizuje cele strategiczne Rosji w ten sposób. Kochani, nie, jak to było? <laughs> Nie umiem tego, a to takie ładne. Jak z filmów hollywoodzkich. No dobra, poćwiczę, żeby następnym razem zrobić to lepiej. Widzimy się za 2-3 dni i ciekawa jestem Waszej opinii. Piszcie komentarze i pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, bo w ten sposób treści w nim zawarte niosą się dalej naturalnie, jeśli uważacie je za wartościowe. Do zobaczenia.